Dzień dobry, sport moim życiem, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko. Mamy dzisiaj 31 sierpnia. Wczoraj odbyło się losowanie Ligi Mistrzów i o tym dzisiejszy odcinek. Liga Mistrzów, jak wiemy, to najbardziej elitarne rozgrywki, jakie są rozgrywane w Europie, jeśli chodzi o klubową piłkę. I myślę, że akurat w tym roku będą to dosyć ciekawe rozgrywki. W dzisiejszym odcinku zamierzam skomentować to, co wczoraj się wydarzyło, jeśli chodzi o te właśnie rozgrywki, o to losowanie, jakie mamy grupy. Zacznijmy zatem chronologicznie. Zaczynamy od grupy A. W grupie A składowymi są Porto, Dynamo Kijów, Paris Saint-Germain i Dinamo Zagrzeb. Wydawać by się mogło, że tylko dwa zespoły stąd mogą powalczyć o awans, mianowicie FC Porto i Paris Saint-Germain. Ale prawda jest taka, że ta grupa jest na tyle wyrównana, że myślę, że Porto i Paris Saint-Germain mogą mieć problemy zarówno z Dynamem Kijów, jak i z Dynamem Zagrzeb. Przypomnijmy, że Dynamo Zagrzeb dosyć w takich, powiedziałbym, dziwnych okolicznościach dostało się akurat do tego konkretnego sezonu Ligi Mistrzów, mianowicie wygrało w dosyć dziwnych okolicznościach z zespołem z bodajże Mołdawii, kiedy to właśnie Dynamo Zagrzeb było na skraju, a jednak się uratowało, więc myślę, że to podbuduje ten zespół. Wygrali z Mariborem w Mariborze, co bardzo ich, że tak powiem, naładowało dobrą energią. Porto to zawsze Porto, są dobrzy zawodnicy. Można powiedzieć, że Porto od pewnego czasu bardziej sprzedaje niż kupuje, ale trzeba też przyznać, że na przykład tacy zawodnicy jak Hulk, to myślę, że jest podstawa do tego, żeby stawiać Porto w roli faworyta do awansu, więc według mnie awansują Porto i Paris Saint-Germain z tej grupy. Przejdźmy teraz płynnie do grupy B. W grupie B mamy Arsenal Londyn, Schalke Gelsenkirchen, Olympiakos Pireus i Montpellier Orol. A tutaj bym skłaniał się do tego, że w tej grupie teoretycznie znów dwóch jest faworytów, Arsenal i Schalke. Ale patrząc na to, co gra Arsenal w swojej lidze, patrząc na to, co Schalke pokazało w pierwszym spotkaniu swojej ligi i patrząc na to, co gra Montpellier Oro, myślę, iż Olympiakos Pireus może się cieszyć, że akurat wpadł do takiej grupy, ponieważ nie wiadomo, czy Arsenal zmieni swoje nastawienie, czy zacznie grać lepiej, czy też może po prostu zwyczajnie osiądzie na tym, co w tym momencie gra, a w tym momencie gra naprawdę połowę tego, czego moglibyśmy się po nim spodziewać, więc myślę, że jest do grania, jeśli ktoś się przyłoży bardzo. Jeżeli oczywiście ta jego forma zacznie zwyżkować, no to będzie szansa, że Arsenal Londyn będzie faworytem tej grupy i wyjdzie bez problemów.
Swoją drogą umówmy się, że Arsenal już drugi rok z rzędu ma bardzo dużo szczęścia, bo losuje zespoły, z którymi teoretycznie może nawet w słabszej formie wygrać. Mianowicie mam tu na myśli Olympiakos Pireus, mam tu na myśli Montpellier, no i mam tu na myśli Schalke, które no nie jest moim zdaniem zespołem, które mogłoby, że tak powiem, wykorzystać tą słabszą dyspozycję. Przypomnijmy, że Arsenal jest trzecią siłą angielską, przynajmniej ze względu na to, co prezentował w tamtym sezonie. W tym sezonie myślę, że będzie zupełnie inaczej, bo tych sił w lidze angielskiej jest masę. I myślę, że transfer Granero do QPR nawet daje szansę tej drużynie wskoczyć gdzieś wyżej. Swansea jest, także myślę, że Arsenal Londyn może powoli, jeżeli się nie zmieni rzecz jasna sytuacja w Arsenalu i jeżeli ich gra nie będzie zwyżkować, no to może mieć naprawdę poważne problemy z obronieniem pozycji w tak zwanej Big Four. Grupa C. Więc tak jak powiedziałem, jeszcze konkludując grupę B, moim zdaniem wyjdą Arsenal Londyn i Schalke Gelsenkirchen, ale to nie oznacza, że takie właśnie rozwiązanie będzie, bo myślę, że Montpellier, Oro oraz Olympiakos Pireus tanio skóry nie sprzedadzą, zupełnie jak Pudzian. Przejdźmy teraz do grupy C. Grupa C to AC Milan, Zenit Sankt Petersburg, Anderlecht Bruksela oraz Malaga. No i wydawałoby się, że Milan jest tu faworytem w tej grupie, choć ja jako faworyta ustawię Zenit Sankt Petersburg, ponieważ Zenit Sankt Petersburg gra bardzo ciekawą piłkę, jest zespołem, w którym cały czas ustawicznie pieniądze są pakowane powiedzmy, że w dobry zespół europejskiej klasy. I myślę, że tutaj Zenit Sankt Petersburg może czuć się faworytem w spotkaniach zarówno z Anderlechtem, jak i z Malagą. W zespole w starciu z Milanem może przegrać, może wygrać, zobaczymy. Na korzyść jego będzie działała zima, która jest bardzo sroga i myślę, że ta zima może się okazać takim, gdyby powiedzieć, punktem na plus dla Zenita Sankt Petersburg. Jeśli zaś chodzi o Malagę, która tutaj jest teoretycznie z kraju również dobrze prosperującego piłkarsko, przypomnijmy, że to mistrzowie świata i mistrzowie Europy, jeśli chodzi o reprezentację, a jeśli chodzi o klubowe zestawienia, no to jest to kraj, z którego pochodziło dwóch ostatnich półfinalistów Ligi Mistrzów. Także myślę, że o Maladze zapominać nie można, natomiast niestety To, co w tym momencie dzieje się w tamtym klubie, czyli wysprzedawanie na siłę wszystkich zawodników. Został sprzedany Cazorla, skończył karierę Ruud van Nistelrooy, Maresca odszedł, odeszło kilku naprawdę ciekawych zawodników, a na ich miejsce przychodzi Javier Saviola, który już ma emeryturę piłkarską powiedzmy przed sobą bardziej niż zdobywanie tytułów i granie na wielkim poziomie, oraz też przychodzi do zespołu Malagi Roque Santa Cruz. Także myślę, że Roque Santa Cruz i no powiedzmy już tak sobie szczerze, już troszeczkę dziadek Saviola nie powinni sprawić żadnych kłopotów ani Milanowi, ani Zenitowi, ale nigdy nic nie wiadomo. Według mnie wyjdzie Zenit i wyjdzie AC Milan. Takiego jestem zdania, bo Milan, mimo tego, że stracił tak wielu zawodników, stracił Thiago Silva na rzecz PSG i również stracił na rzecz PSG Zlatana Ibrahimowicza, ale oni umieją się wybronić, oni umieją kupić zawodników, którzy są w stanie tę dziurę załatać. Przechodzimy teraz płynnie do grupy D, która określona jest przez fachowców jako grupa śmierci. Pytanie, czy to nie będzie grupa śmierdzi, ale to już czas zweryfikuje. Real Madryt, Manchester City, Ajax Amsterdam i Borussia Dortmund. Real Madryt, no to oczywiście bity faworyt do każdego przedsięwzięcia, w którym zgłasza swój akces. Manchester City, no to mistrz Anglii, bardzo utytułowany. Myślę, że jest utytułowany w tej konkretnej chwili, ponieważ przypomnijmy, że jest mistrzem Anglii. Wygrał też Community Shield, czyli tarczę wspólnoty. No i w tym momencie myślę, że jest najlepszym zespołem angielskim na tą chwilę, bo Manchester United nie przedstawia na razie żadnej wartości w lidze. A Chelsea Londyn również jakoś tak bojaźliwie na razie podchodzi do tematu. Dwa mecze na razie za Manchesterem City w lidze. O jego formie można powiedzieć, że jest troszeczkę taka niestała. Zatem myślę, że tutaj, jeżeli to się wyklaruje, no tutaj Manchester City i Real Madryt to są dwaj faworyci bici do wyjścia, a jak Amsterdam i Borussia Dortmund są w tej uprzywilejowanej sytuacji, że nikt na nich nie stawia, nikt nie ma pojęcia, że Borussia Dortmund może wygrać z Realem Madryt albo powalczyć z Manchesterem City o to, żeby awansować do najlepszej szesnastki Ligi Mistrzów. Za Ajaxem Amsterdam myślę, że może sobie poradzić, bo Ajax Amsterdam obecnie stawia tylko i wyłącznie na młodzież, więc wychodzi na to, że ich kadra może po prostu zwyczajnie nie pozwolić im na uczciwą walkę z Realem Madryt i Manchesterem City i Borussią Dortmund. Zatem, konkludując, myślę, że z grupy D, czyli z grupy śmierci, wyjdą bez niespodzianek Real Madryt, Manchester City.
Choć mecze mogą być tutaj naprawdę ciekawe i zobaczymy, jak na tle takich utytułowanych i dobrych zespołów, mam tu na myśli utytułowanych Real Madryt i dobrych Manchester City, pokaże się Robert Lewandowski, o którego podobnież pytał Sir Alex Ferguson. Wydaje mi się, że to było troszeczkę przesadzone, że pytał o niego Sir Alex Ferguson, bo dla mnie to nie jest zawodnik, ale no oczywiście na miarę takiego klubu jak Manchester United. Do